Moi drodzy, zebraliśmy się tu dzisiaj, bo nadchodzi trzeci nowy sezon w Last Epochu. Last Epoch zaliczył bardzo, bardzo dobry sezon drugi. Był świetny, miał genialne zmiany z tym drzewkiem rozwoju nowym. Miał naprawdę fajny rozwój tego, co było dotychczas i wprowadził tak naprawdę rozwiązania na wiele, nie wszystkie, ale wiele problemów gry. No i dodał przede wszystkim takie bangery jak chodzenie wsadem chociażby. Ja odkąd dodali chodzenie wsadem do Last Epocha, ani razu nie poruszyłem się myszką. Ja zostałem totalnym wsadzaczem. Cały czas wsadzane było na wsadziku. I zobaczymy, czy sezon trzeci ma w ogóle szansę z sezonem drugim, potężnym, wejść w szranki. Czy będzie jeszcze lepiej? Zobaczymy. W trailerze jest w tytule też data. August 21. August to jest, dobrze, sierpień, czyli za 3 tygodnie. Zobaczymy. Oficjalny trailer, najwyższa jakość. O, i jeszcze trochę dam wyżej. O, patrzcie, jaki dinozaur w ogóle. Moi drodzy, z rozdziawioną gębą. Robi tak. <laughs> Dobra, lecimy. Beneath Ancient Skies, czyli już wiemy, już po tytule sezonu, <laughs> że chyba cofniemy się do czasów prehistorycznych, do epoki prehistorycznej. Dajcie znać, jeśli lubicie dinozaury. Latają sobie pterodaktyle. Oho, dodają furasy? Nie no, już są od dawna. Druidowie. Ty, są jakieś kozłolud, dziad. Ten jego model wygląda tak, jakby mógł być w Disciplesach.
Clever girl.
Okej, nowy rozdział historii. Fabułka nowa, tak zwana. Dawno nie było. Chyba ostatni raz lore dodali jeszcze w becie tak naprawdę, ze 2 lata ponad temu. Nowe unikaty, czekaj. Dobra, na razie obejrzymy ciągiem, potem to wszystko zobaczymy, jakby przyjrzymy się detalom. Czekaj, co? Dual Wielding Leash był? Dużo zmian z minionami i wygląda, jakby był archetyp melee akolity. Eksponowany bardziej. O! Wsparcie do gildiowych rzeczy. Rift Beast, nowy system encounterów. Co to znaczy?
Aha, pewnie, że robisz sobie mapę i wchodzisz w jakiś taki portal i cię przenosi do starożytności na chwilę. Uważaj, panie Furasie. Na dinozaura to ciężko. No, powiem wam, że... Okej, moje pierwsze spostrzeżenia. Okej, może zacznijmy w ogóle od tego, co widz napisał. Bo to jest akurat ciekawostka lorowa o Last Epochu. Że sauropody, dinozaury, mogły osiągnąć wagę potencjalnie nawet 100 tysięcy, Boże, nie 100 tysięcy, nawet 100 ton, czyniąc je najcięższymi stworzeniami lądowymi w historii. To jest giga ważne. Ale jeszcze z takich ciekawostek, co tutaj zauważyłem w tym Last Epochu, znaczy z ciekawostek, z jakichś takich pierwszych spostrzeżeń, to że ten Rift Beast System, ciężko go zrozumieć z tego, co to wygląda, ale wygląda na, ale chyba, ja to tak przynajmniej bym interpretował, że czekaj, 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 czekaj. Kurde, czekaj, gdzie to było? A, no tak. Że przechodzisz sobie chyba po prostu przez mapkę, tak? Że przechodzisz sobie przez jakieś echo i ci się pojawia pewnie coś takiego. Aha, i wchodzisz w to i wyskakuje jakaś bestia, tak? To wygląda trochę jak któraś iteracja systemu podobnego do Exiled Mage albo Nemesisów. No, to jakieś, nie wygląda to jakoś szalenie. Już od razu podejrzewam, że to będzie pewnie źródło tego Primordial Exalted Itemów. Tutaj widziałem, że wychodzą jakieś nowe Primordial Exaltedy. I co to oznacza? Aha, patrzcie, że macie itemy, które mają 6 modów. Że mają jakiś taki jeden dodatkowy mod specjalny, który widzę, że może być bardzo popieprzony. Tutaj masz na przykład plus 6 do Meteora, albo plus 2 do Maximum Companiona. Tak więc ostro popieprzone rzeczy widzę tutaj. <laughs> Potencjalny power creep leciutki na hyper endgame'ie, no bo casualowe dodatkowe, no rozumiecie, na jednym tylko itemie, na jednym modzie dodatkowym. Plus 6 meteor, 300% spell damage'a. Okej, gościu. Co mogę zauważyć? Bardzo dawno nie było dodatkowych chapterów historii. Chapter 9, chyba bodajże 9 mamy obecnie, nie chcę wam źle powiedzieć. 8 albo 9, chyba 9.
Chapter 9, ten, który obecnie mamy, gdzie walczymy z wężycą Masalą, on ponad 2 lata temu wszedł na bank. Na pewno jeszcze gra była w Early Accessie, gdy on wchodził. I w końcu widać, dodali jakiś kolejny. Tak oglądając, jak to wygląda, to chyba jest jakiś trochę upgrade wizualny, nie? I artystyczny. Od tamtego czasu mają jakby... No po pierwsze mieli dużo czasu na wprowadzenie czegoś, a po drugie, że trochę się rozwinęli. Ale tutaj klasycznie, no wizualnie zawsze wiadomo, w Last Epochu chyba największy problem jest z tymi animacjami postaci, które są trochę takie scuffed w porównaniu do tych niektórych bardziej wizualnie, jakbym powiedział, ładniejszych action RPGów. Teraz na pewno wszyscy będziemy porównywać do PoE 2, jeśli chodzi o wizualia, nie oszukujmy się, nie? Ale tak nie patrząc nawet na wygląd postaci, animacje, to po prostu ładnie wyglądają te tereny nawet. Chociaż wiadomo, tam niektórzy mają na przykład problem z Last Epochem, że on jest taki bardzo przesaturyzowany, ale no ile można mieć każdej gry? Nie każda gra będąca action RPG-iem musi być mega mrocznym dark fantasy, ja mam takie przynajmniej założenia. Ale okej, pokazali jeszcze jakieś Primordial unikaty. Zobaczmy, co tu się dzieje. Primordial unikaty, czy jakieś zupełnie nowe rzeczy. Jest jakiś nowy relikt. Plus 2 do minionów. Gdy go nosisz, przywołuje tyranozaura. Twój tyranozaur skaluje się z twoimi statystykami, jak na przykład damage z twoim strengthem, atak i cast speed z dexem, penetracja, trzeba być inteligentnym, żeby dobrze penetrować, i crit multi z attunementem. Dobra. A jego wytrzymałość swoim endurance'em. Czyli nosisz ten relikt, ale nie inwestujesz aż tak mocno w miniona, zakładam, tylko bardzo mocno w siebie. To dobra, ale dobra, a ostatnia linijka, może ona jest jakaś znacząca. Gdy twój tyranozaur krzyczy, robi a, to daje tobie, nie, daje twoim dodatkowy, daje twoim innym minionom plus 25 damage'a, a bonusy. Aha, dobra, czyli ty chcesz grać takiego totalnego summonera, który ma dużo summonów właśnie i on co jakiś czas sobie zaryczy, mówisz mu zarycz i on ryczy, dając im damage oraz część tych bonusów, które dajesz mu, stakując siłę i inne atrybuty. Okej, czyli stakujesz atrybuty, nosisz ten relikt, summonujesz inne summony, on je buffuje i one są giga silne. Okej. No może być dobre. Wyobrażam sobie, że tu na legendary potencjałce właśnie masz chociażby też jakieś atrybuty i coś do kompanionów. To jest w ogóle Primordial Relic, to warto. Nie, zaraz. Przez chwilę myślałem, że to jest dla primalisty, ale nie, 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 to jest po prostu Primordial, czyli jeden z tych nowych. One są jakoś otagowane, że są prymalne. Jest jakiś prymalny ring.
O, ale zajebisty item! Patrzcie, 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 taki Joker! To mi się podoba. Słuchajcie tego. Liczy się tak, jak każda część item setu jakiegoś. Counts as a part of every equipped item set. Czyli na takiej zasadzie, że masz powiedzmy 4 na 5 itemy setowe, no i możesz założyć ten ring i on jakby zapełni tą lukę jako piąty item. Albo możesz mieć jakiś set, nie wiem, 3 itemowy, nie? I to samo. Generalnie bardzo fajny koncept. Wydaje mi się, że to jest ciekawy sposób popchnięcia ludzi do grania setówek, które no, zawsze są takie trochę niezręcznej pozycji w Last Epochu. Fajny, fajny design, podoba mi się. Jest jeszcze Wildfire Embers pokazali, prymalny amulet. Za każdą sekundę, którą jesteś w walce, twoje podpalenia rozprzestrzeniają się na pobliskich przeciwników, a ty masz szansę na stworzenie jakiegoś wispa tuż przy podpalonym przeciwniku. Potem, gdy użyjesz bezpośrednio, czyli nie przez trigger, tylko bezpośrednio, umiejętności ognia, każdy z tych ogników ma 5% szans na powtórzenie tego skilla z dużą ilością ignite'a. Okej. Dobra. Czyli przez każdą sekundę, w którą jesteś w kombacie, every second in combat, your ignites are spread among nearby enemies. Czyli generalnie działa to na takiej zasadzie, że gdy jesteś w kombacie, twoje ignite'y się spreadują, a do tego spreadując się mają szansę na stworzenie ognika i z kolei ten ognik ma szansę powtórzyć twojego skilla w zbufowanej formie, gdy ty używasz fire'owego skilla. I ten jeszcze ignite jest zbufowany przez penetrację ognia i generalnie to też daje ci bardzo dużo health'a i fire resa, z którym się zaczynasz stakować. Dużo napakowane efektów, ale widzę wizję, widzę wizję. Wydaje się jakiś taki potencjalny, może jakiś, kurde, ciężko mi tutaj ocenić, ale może trochę taki chase item mogliby z tego zrobić? Dla Igniterów? No, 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 no. Dobrze, dobrze. Brzmi jak Smite Paladin? Może, no, może, może. Bez kitu. Pod Ignite'cika. A zobaczmy, co jeszcze tutaj zobaczymy. Lich and Necromancer Rework. Patrzcie, tutaj od razu z dwoma kosami lata. Dual Wielding for Lich. Passive Tree Overhaul. Zarówno dla Lisha, jak i Nekromanty. Okej, czyli generalnie Akolita dostaje ogromny rework. Znaczy Akolita oprócz Warlocka, co w sumie ma sens, bo Warlock jest bardzo nową ascenancją. Czekaj, co my tu jeszcze mamy? New Flay skill. Widzę, że jest w paru wersjach, jakiejś czerwonej i niebieskiej. Dużo, dużo jakichś zmiany minionowych, zarówno właśnie dla Akolity i dla Prymalisty. Balance Changes, Quality of Life i Balance Changes.
To myślę, że się trochę osób ucieszy, że się ugięli i koniec końców będzie można skiny grając offline zakładać. To już dla wielu osób, na przykład dla osób grających Circle of Fortune, to już mogą na przykład niektórzy nie mieć powodu do grania online, bo na przykład niektórzy mogli grać online tylko dlatego, bo mieli ładne skiny, już chcieli z nich korzystać, a tak to nie mogli, a teraz będą móc, dobra. Skin, okej, to jest trochę taki ekwiwalent tego, co mamy w PoE, że w PoE jak wykonasz ileś tam challenge'y, to dostajesz skina i niektórzy na przykład farmią challenge co sezon, żeby odblokować sobie rzeczy. Rozumiem, że tutaj robią taki ekwiwalent tego, że chcą, abyś pewnie dotarł do któregoś monolitu i w ten sposób odblokował skina. Okej, nawet spoko jest ten portal, taki okej, fajny. Quality of Life Updates, Merchants Guild, Guild Tokens. Czekaj, że jak? Merchants Guild Tokens. Czekaj, czy to jest wytłumaczone gdzieś, o co chodzi z tym Merchant Guild tokenami? W każdym razie, ja zawsze jak grałem w tego Last Epocha, powiem wam szczerze, nigdy w życiu nie grałem na tradzie w Last Epochu. Zawsze gram Circle of Fortune, czyli granie pod solo, bez handlu, więc nie do końca, nie znam w 100% jakby detali działania tego systemu. W każdym razie, z tego, co mi osoby piszą na czacie, to są duże zmiany marketu. Fajne dla osób grających na trade. Okej, dobra, zaufam wam w tym wypadku. I co? I tak to wygląda, że chyba wszystko najważniejsze, co zobaczyliśmy. August 21. Auguścik, sierpień za parę tygodni. Powiem wam, nie wygląda aż tak hype'owo jak sezon trzeci, gdzie, Boże, jak sezon drugi, gdzie tam pokazali chodzenie wsadem, gdzie tam pokazali parę innych pierdółek. Trochę też jest to. Okej, jeśli chodzi o datę, to data mi się akurat podoba, powiem wam. Bo data jest jakieś półtora tygodnia przed Path of Exile 2, więc ja to widzę faktycznie chyba tak, że wyobrażam sobie, że tego 21 wskakujemy na półtora tygodnia do Last Epocha, akurat tak się trochę poklikać, posprawdzać te nowe rzeczy, wybrać jakiś nowy build, którym jeszcze nie grałem i pyk, akurat tak po półtora tygodnia popuszowania i swapik na PoE 2, o którym w ogóle pewnie niedługo dostaniemy sporo detali. Fajnie to wygląda. Wydaje mi się, że Last Epoch mimo wszystko już udowodnił, zwłaszcza tym bardzo dobrym sezonem drugim, że jest jednym z najlepszych action RPGów na rynku. Daj łapkę w górę, like, like.